Xiaomi chyba ma pomysł, żeby wypuszczać Mi 9 ze wszystkimi możliwymi dopiskami w nazwie. T, T Pro, Pro, SE, Explorer, a teraz Lite. Jak wypada ten model na tle Mi 9 i czy faktycznie jest smartfonem, który będzie lepszą wersją Redmi Note 8 Pro, który obecnie zyskuje popularność? Xiaomi Mi 9 Lite jest połączeniem wielu smartfonów Xiaomi. Co z tego wyszło? Czy warto ten smartfon kupić? O tym właśnie w dzisiejszym odcinku. Mi 9 Lite udostępnił mi sklep Dragonist.pl, także dzięki. Oczywiście jak w opis zajrzycie, to zobaczycie link do aktualnej ceny tego modelu. Mi 9 Lite to tak naprawdę telefon hybryda kilku innych smartfonów Xiaomi, przy czym najmniej mu chyba do Xiaomi Mi 9. Wygląd ten smartfon zaczerpnął z Xiaomi Mi A3. Tego urządzenia niestety już u siebie nie mam, ale oto rendery obu urządzeń w niebieskiej wersji kolorystycznej. Zadanie wasze to znaleźć trzy różnice. No właśnie. Jako ciekawostkę powiem, że na innych rynkach jest dostępne Xiaomi Mi CC9e, które w Europie występuje jako Mi A3 z Androidem One, a Mi CC9 w Europie jako Mi 9 Lite. Testowany dzisiaj model na froncie pokryty jest szkłem Gorilla Glass 5, zresztą tak jak Mi A3. A3 ma również to szkło na pleckach, a w przypadku Mi 9 Lite nie występują takie informacje. Różnicą jest metalowa ramka w porównaniu do plastików A3. Jak widzicie, w moim wariancie kolorystycznym występuje mieniąca się holograficznymi paskami tylna obudowa. Nazywane jest to zorzą polarną, tak jak mówiłem przy okazji Mi A3. Wygląda to ładnie, ciekawie się mieni pod różnymi kątami, ale jest to oczywiście kwestia gustu. Stety albo niestety mamy wcięcie w postaci kropli wody, albo jak Xiaomi woli nazwę, dot drop. Do tego otrzymujemy informację, że jest to ten sam wyświetlacz co w Mi 9. Z producentami sprzętu jest tak, że zaufanie zaufaniem, ale sprawdzić trzeba. Po lewej stronie macie Mi 9 Lite, po prawej Mi 9 i po sprawdzeniu wielu grafik mogę powiedzieć, że jest dużo w tym prawdy. Oba smartfony mają przekątną 6,39 cala i rozdzielczość Full HD+. Dostawcą ekranu jest Samsung, a technologia ekranu to Super AMOLED. Xiaomi deklaruje jasność maksymalną na poziomie 620 nitów, ale taką jasność osiągniemy tylko w trybie automatycznym doboru jasności, gdy telefon wykryje bardzo mocne słońce na zewnątrz. Odwzorowanie kolorów jest rewelacyjne, barwy są bardzo dobrze nasycone, głębokie, kąty widzenia perełka i w przypadku Mi 9 Lite mogę powiedzieć, że jest to jeden z lepszych, jak nie najlepszy ekran w swojej cenie. Wyświetlacz został wyposażony dodatkowo w technologię ograniczenia migotania w ciemności. Ma to zapobiegać męczeniu się wzroku, a ekran uzyskał certyfikat VDE, czyli niemiecki certyfikat dotyczący ochrony wzroku. Telefon możemy wybudzić dwuklikiem, jak i podniesieniem urządzenia. Wprowadzono nowe zegary w ekranie Always On. Towarzyszy temu ciekawa animacja i jest to uzupełnienie smartfona o komunikaty z telefonu, bo niestety diody powiadomień nie mamy. Ale zaraz, jest ona, ale trudno ją traktować jako prawdziwą diodę. Zobaczcie na plecki, a dokładnie na logo w lewym dolnym rogu.
Jest ono podświetlane i gdy mamy jakiś komunikat, to delikatnie pulsuje kolorowymi akcentami. Dioda może pulsować w aplikacji muzyki lub podczas grania w trybie turbo. Jest to bardzo subtelne i dużo mniej widowiskowe niż na przykład w Motorola One Zoom. Co do nowości w systemie, to mamy zakładkę równowaga cyfrowa, która wygląda tak jak ta z Androida 10, ale mamy tutaj Androida 9. Znajdziecie tutaj również kontrolę rodzicielską, z pomocą której z własnego smartfonu możecie nadawać limity i kontrolować wyświetlane treści na tym smartfonie. Domyślnie na pasku górnym nie wyświetlane są notyfikacje, ale na szczęście można to włączyć w ustawieniach. Mamy tryb nocny i sterowanie gestami, a w interfejsie jest kilka fajnych usprawnień, jak na przykład grupowe przenoszenie ikon na pulpitach głównych. Sam system działa szybko, bez zawieszeń, interfejs jest intuicyjny, także do sposobu działania tego smartfona nie mogę mieć zastrzeżeń. A teraz szybka przerwa na subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, nie daliście dzwoneczka i subskrypcji na moim kanale, a chcecie być na bieżąco z nowymi filmami, to zachęcam Was, abyście właśnie teraz to uczynili. Oczywiście przycisk jest na dole. Skoro Lite, to i podzespoły muszą być okrojone. W przeciwieństwie do Mi 9, Lite ma slot na kartę SD, ale poza tym 128 lub 64 GB przestrzeni na pliki. 6 GB RAM to stała wartość, do tego 8-rdzeniowy procesor Snapdragon 710. Z tym procesorem można znaleźć przede wszystkim Oppo Reno czy Xiaomi Mi 8 SE. Jednostka ta w teście Antutu wyciąga około 174 tysięcy punktów. Zabezpieczenie smartfona nie ogranicza się tylko i wyłącznie do rozpoznawania twarzy, które swoją drogą działa bardzo szybko i nie trzeba długo czekać na reakcję. Mamy dodatkowo skaner odcisków palców zatopiony w ekranie. Jak przystało na Xiaomi, jest szybko i przyjemnie. Tak można określić proces odblokowania ekranu za pomocą palca. Skaner umieszczony jest na dobrej wysokości, nie ma problemu z pracą w wysokich temperaturach. Komunikacja w tym smartfonie jest na dobrym poziomie. Nie mogę narzekać na prędkości osiągane przy pobieraniu i wysyłaniu danych przez Wi-Fi i LTE. Mamy NFC do płatności mobilnych, do tego jest podczerwień do sterowania innymi urządzeniami. Mi 9 Lite został wyposażony w baterię o pojemności 4030 mAh. Jest to pojemność, która daje szansę na dobre wyniki. Telefon osiągnął 7 godzin pracy na ekranie. Mamy do tego szybkie 18W ładowanie, co raczej jest standardowe dla smartfonów w tej cenie. Jak fotograficznie ten model stoi? Mamy trzy aparaty, gdzie główny pochodzi od Sony i ma rozdzielczość 48 megapikseli i jasność 1.8. Drugi aparat jest szerokokątny i ma rozdzielczość 8 megapikseli, a trzeci służy do pomiaru głębi i ma 2 megapiksele. Zabrałem ten model ze sobą na wakacje, a to chyba najlepsze warunki, żeby dobrze poznać urządzenie. Ze zdjęć w trakcie dnia jestem zadowolony. Mają one sporo informacji, po przybliżeniu drastycznie nie wzrasta poziom szumów, kolory oddane są poprawnie, ale zauważyłem pewne zachowanie. Co jakiś czas telefon źle dobiera kontrast na zdjęciach, niezależnie czy korzystamy z szerokiego kąta czy standardowego. Robiąc kilka zdjęć jedno po drugim, może być tak, że wyjdą wam zupełnie inne pstryki. Raz ten problem spotyka szeroki kąt, innym razem główny obiektyw.
Szeroki kąt nie grzeszy szczegółowością, jest on raczej tym, co znajdziemy w innych budżetowych smartfonach, aniżeli ten model mógłby mierzyć się z pełnoprawnym Xiaomi Mi 9. Załamanie optyczne jest minimalne, co widać po horyzoncie na tym zdjęciu, także to na plus. W interfejsie znajdziecie przełącznik na dwukrotny zoom, ale jest on cyfrowy. Zdjęcia w jego wykonaniu też sprawdziłem. Widać, że jest to przycięte główne zdjęcie, także w kategorii zoom cyfrowy medalu nie będzie. Nocne zdjęcia można wesprzeć za pomocą trybu nocnego. Owszem, pomaga on wyostrzać fotki, wyciąga kolory, balansuje intensywność świateł i ogarnia kontrast, także zdjęcia po trybie nocnym będą po prostu przyjemniejsze dla oka, ale nie jest on innowacyjny. Nie doświetli wam totalnego zmroku, średnio też podobają mi się na tych zdjęciach kolory. A wam? Filmy nagramy max w 4K przy 30 klatkach na sekundę, przy tej rozdzielczości nie ma wsparcia stabilizacji i wideo wygląda jak wygląda. Za to super prezentują się kolory i szczegółowość, tu jestem pod wrażeniem. Full HD przy 60 klatkach ma już obsługę stabilizacji cyfrowej, widać charakterystyczne puknięcia, ale źle nie jest. Selfie zrobicie aparatem o rozdzielczości 32 megapiksele i jasności 2.0. Jest obecny tryb portretowy z poprawnym wycięciem. Jakość samopstryków oceniam, no powiedzmy bardzo dobrze. Frontowy aparat obsługuje sztuczną inteligencję. Filtry dostępne z poziomu aplikacji aparatu są raczej mało atrakcyjne. Kończąc muzyką, mamy jacka 3,5 mm i reklamy w aplikacji muzyki, którymi strasznie gardzę. Jest za to equalizer z dźwiękiem Mi. Głośnik multimedialny nie jest zabójczo głośny ani zabójczo czysty. Normalna jakość w tej cenie. Basy mogłyby być nieco głębsze, ale ogólnie jest kulturka. Co zamiast Mi 9 Lite? Osobiście mogę wam polecić dopłacić trochę do Mi 9, na Dragonis wyrwiecie go w dobrej cenie. Jeżeli musi to być telefon w cenie Lite, to może Redmi Note 8 Pro. Trochę już z niego korzystałem i mogę powiedzieć, że sprawuje się należycie.
Podsumowując, Xiaomi Mi 9 Lite nie jest złym smartfonem, jednak moim zdaniem, biorąc pod uwagę to, ile musimy na niego wydać, to jednak trochę bym się wstrzymał z decyzją o zakupie tego urządzenia. Warto może jeszcze ciut dozbierać do właśnie pełnej wersji Mi 9, tym bardziej, że jeszcze do wyboru macie Mi 9T, które jest urządzeniem, no powiedziałbym trochę lepszym niż testowany dzisiaj Mi 9 Lite. Co wy sądzicie o tym smartfonie? Czy podobają wam się plecki w tym urządzeniu? Dajcie znać w komentarzach. Ja się z wami żegnam, cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.